What the fuck? What the fuck?
Siema, z tej strony MinecraftFox. W dzisiejszym odcinku będziemy kopać w naszej kopalni. Tak, dokładnie. No, cóż by tu więcej powiedzieć. Kopalnia jest dosyć duża. Nudziło mi się podczas waszej nieobecności, ją wykopałem. No i szukam diaksów, jak to każdy. Znalazłem lazuryt. Więc do szczęścia brakuje tylko diaksów, bo golda też mają. Tutaj znalazłem taką komnatę. Lawa, nic więcej, woda. Także zaczynamy kopać w tą stronę może. Może coś znajdę. Tak więc nie zdążyłem się wam przedstawić. Mam na imię Piotr. Nie wiem, lubię kodować, bawić się grafiką. Mam swoją stronę, właściwie to forum. Jakby ktoś chciał, mogę dla kogoś też zrobić. Oczywiście wszystko płatne, nie? Nie no, żartuję. Może tam się jakoś dogadamy. Zapraszam też na serwery CS-a, jeśli ktoś chce. IP podane w opisie. No i tyle wam powiem. Tak więc kopiemy. Na głębokości 12 chyba płytek. Znaczy klocków. Tak jak było w poradniku, że tutaj najwięcej surowców jest. Mówili coś, że jeszcze na szóstym, a na szóstym mi się nie chce kopać. Za płytko. Tak więc może tu coś znajdziemy. Tam po drodze znalazłem jakieś złoże węgla. Jak to wczoraj powiedział Dawid, węgla jest tutaj pełno. Nie wiem, czemu tak zrobili. Mogłoby być więcej diaksów. Ale no dobra. Nie będę gardził węglem, nie? Pochodnie też się przydadzą. Chyba będę musiał wrócić po pochodnie, bo zapomniałem znowu. Jak w poprzednim odcinku. Mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie. Sorry za... Mogą się tam jakieś zdarzyć na pewno. Ale to wszystko z nerwów. W drugim, nie, w pierwszym odcinku zapomniałem, że trzeba zrobić najpierw patyki i robiłem kill off. Próbowałem z drewna, ale się nie dało. A potem mi się przypomniało, że trzeba najpierw zrobić patyki i wtedy wyjdzie. Tak więc dużo wam tutaj nie nagram. Te pochodnie trzeba wziąć. Oj, pękło.
No więc co by tu jeszcze powiedzieć? Jak macie jakieś propozycje odnośnie filmów albo coś, nie wiem, jakieś tutoriale, wszystko piszcie na maila, podam go w opisie razem z IP. Może macie jeszcze pomysł na jakieś konkursy, coś. Wszystko da się zrobić. Zbierzemy teraz tutaj te kamienie. Ogólnie to chodziłem po tym samym podziemiu i szukałem, żeby zrobić mob grindera, a nigdzie nie było spawnera. Więc trudno, chodzić dalej nie będę, bo się zgubię. Dobra, tu wyjdziemy ładnie. Tam mam trzcinę. Tu ładnie furteczka. Oj, zamarzło. Mam problem tutaj, bo wszystko mi zamarza. Dobra. Tutaj weźmiemy pochodnie. Okej. Bierzemy może koszulkę. Nie. Dobra, wracamy z powrotem. Zamkniemy drzwi, żeby nam nikt nie wszedł. Chociaż za dużo nie ma rzeczy. Ogólnie to mam problem ze zwierzakami, ponieważ tylko owce są, żadnych świń ani krów nie mogę znaleźć. Więc wiecznie głodny chodzę. Dobra. Tu się pochodnie postawi. O. Dobra, kopiemy dalej. Oj, żwir. No. To tyle. Nie wiem. Także przypominam wam pisać propozycje. No nie mam, kompletnie nie mam pomysłu na żaden film. Może zrobimy, nie wiem, jakiś konkurs na budowanie coś, będziecie wysłać mi swoje save'y. Może coś, nie wiem. Może mi dacie jakieś wskazówki odnośnie Minecrafta, bo za dużo to ja w to nie gram. A postanowiłem dla zabawy. Tak więc jak coś, to piszcie. No. O czym mam jeszcze gadać? Może to o tym, że... Kurde, rozwaliło się. W następnym odcinku, jaki będzie... Oj. Będziemy... Co będziemy robić? Będziemy kopać.
Tak, będziemy kopać i przede wszystkim dobudujemy jeszcze większą część do mojego domku. Za duży to on nie jest, ale i tak jest większy niż na początku, jak widzieliście w pierwszym... Nie, to było w drugim odcinku, zacząłem budować. No i przede wszystkim będziemy musieli zrobić szyby. Ten żwir jest wkurzający. Dobra, nic tu nie ma. Wracam na powierzchnię. Odłożę ten kamień. Właściwie to jest bruk, jak to po polsku tutaj nazwali. Chociaż nie wiem, skąd się bruk bierze pod ziemią. Jak dla mnie to jest bardziej kamień. O, i ciemno mamy. O Boże drogi. Tu zamkniemy. Pewnie znowu woda zamarzła, jak zawsze. Tutaj tak zimno. Była tu pochodnia, ale jej nie ma. No więc co, odłożymy ten kamień i na razie skończymy ten odcinek. Nic nie znaleźliśmy, więc nie wiem, po co on nam był w ogóle. Da się przeżyć. Widzicie, ile mam kamienia. Tutaj mógłbym zbudować, nie wiem, wieżę. O, może zbuduję wieżę w następnym odcinku. Piszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym budował wieżę. Przyda mi się tutaj na pewno. Znajdę sobie jeszcze jedną nić. Zrobię sobie łuk. Strzały mam. No. Tak więc chyba będziemy się żegnać. Pa, pomacham wam. Proszę bardzo. Może nawet wyłączę to. Cześć.